Co? Malutka? No. Właź na mnie. Ała, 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 ała. No, kuleczka, zapomniałem, że ona pazurki wbija bardzo. Oddawaj. Oddawaj to. Oddawaj to, kuleczka. Ała! <laughs> Widzieliście to? Ona jest bardzo drapieżna. Ona jest taka drapieżna. Puszczaj. Puszczaj, bo boli. Kolanko mnie boli. No. Kuleczka. Czemu ty jesteś taka łapczywa i drapieżna? Patrzcie. Cały brudny, podrapany. Kuleczka, ała, moje kolano. Wbiła mi pazur. Ja pierniczę, jaki to jest naprawdę. Drapieżnik pełną gębą. Patrzcie, patrzcie. Drapieżnik pełną gębą. Ty. Jesteś mało delikatna. Atakujesz jak jaguar jakiś się rzucasz z tymi pazurami. Kuleczka spokrewniona bezpośrednio z jaguarem. Onka, onka chyba. Tak się to nazywa. O, zobaczcie. Królowa wiatru. Kuleczka. Listki wirują wokół niej. Co, jeszcze jednego smakołyczka byś zjadła? Tylko bez drapania już. Smakołyczka chce, kuleczka? Grzecznie. Grzecznie. Tym razem grzeczniej, proszę. Grzecznie, spokojnie. Nikt małej kuleczce nie zabierze. Ała, a kurde! Mój serdeczny został przyciśnięty ząbkiem. Nie no. Patrzcie na malutką, co robi. Jaka ładna. Jaka to jest ładna kotka, ta kuleczka. Jaka to jest piękna kotka, ta kuleczka. Przychodzi do nas. Ogonkiem trzęsie. Malutka. I tak sobie chodzi. Nasza grzeczna kuleczka. Idzie z nami na spacer. No chodź. Tutaj pokaż, co ty robisz tutaj. Schowamy jej się za drzewem. O, idzie. Idzie, idzie. Idziemy się z kuleczką bawić. W chowanego za drzewo. Spójrzmy, co ona będzie robić. Będzie za nami chodzić? Zobaczymy. Chowamy się, chowamy się, chowamy się. Cyk. Jesteśmy schowani. Patrzcie.
A kuku? Kuleczka? Patrzcie, chowamy się. Chowamy się, chowamy się. A kuleczka co robi? Wygląda zza drzewa. <laughs> Kuleczka? Kuleczka. Kuleczka. Oblizuje się cały czas, patrzcie. Patrzcie, jaka piękna. A kto tak wystaje zza drzewka? Kuleczka? O! O, proszę bardzo, co robi. Proszę bardzo, co się dzieje tutaj z kuleczką. Małą, o, trawkę teraz będzie jadła. Czy na drzewko wskoczy? O! Idzie tam. Śledzimy ją. Śledzimy kuleczkę, patrzcie. Gdzie idziesz? Gdzie tam biegniesz? Gdzie idziemy? Gdzie idziemy? Gdzie idziemy? No dalej, gdzie idziemy? Gdzie idziemy? Jeszcze chcesz? No co ty, malutka. Za dużo będzie, za dużo będzie. I won't stop the music. I won't stop the music. Don't you stop it. Don't you stop all music. Co, kuleczka? Ciekawe, czy za nami przyjdzie.